Kupujcie, kupujcie, tylko u mnie można kupić coś ładnego i niedrogiego. Kupujcie, kupujcie. Może pani?
Nie, dziękuję.
Może pani, proszę.
Nie, dziękuję.
Może pani, proszę.
Nie, dziękuję.
Może pani.
Nie, dziękuję.
Może pani.
Nie, dziękuję.
Może pani. Może pani, proszę.
Nie, dziękuję.
Może pani.
Dziękuję.
Może pani.
Nie, dziękuję.
Może pani.
Nie, dziękuję.
Może pani, proszę.
Nie, dziękuję.
Może pani.
Nie, dziękuję.
Znów macocha będzie zła, że tak mało sprzedałam towaru. Co za życie, a miał być tak piękny. On był taki uroczy. Piękne to wspomnienie o tobie, mój miły. Nigdy cię zapewne nie ujrzę już nigdy. Serce moje łka, serce moje drży. Gdzie kochany jesteś, nie zapomnij mnie. Serce moje łka, serce moje drży. Gdzie kochany jesteś, nie zapomnij mnie. Kto by pomyślał, że to wszystko tak się skończy?
Biedny Kopciuszek, moje serce drży, jak słyszę smutny głos.
Ja też, a miałem zostać żoną księcia.
No cóż, myślał kogut o niedzieli, a w sobotę?
No dobra, dobra, nie kłóć się, bo trzeba nam tu takich mądralińskich. A to wszystko przez to, że zgubił się but.
To nie był zwykły but, lecz niezwykły pantofelek.
Czyżby?
A tak to, to była przepustka do nowego życia. Ona On. Jaka szkoda.
Przecież wszystko można odmienić, jak się tylko chce. Ma rację.
Rację. Zostały nam dwa wyjścia. Albo siedzieć i użalać się nad sobą, albo wziąć sprawy w swoje ręce.
Ale przecież dopóki pantofelek się nie znajdzie, nie ma szans, by Kopciuszek się spotkał z księciem. Zresztą koło księcia zaczęło się kręcić turkot nad sobą i kto wie, czy książę nie ulegnie jednej chwili.
No cóż, co niektórzy nie potrafią długo czekać. Przecież doskonale wiecie, im dłużej czekamy, tym szybciej Kopciuszek zapomną o sobie. W końcu pomyślą, że to sen.
A ja myślę, że prawdziwa miłość przetrwa wszystko.
Nie ma czasu na zastanawianie się, czy miłość przetrwa, czy nie. Musimy coś postanowić.
Ale co?
Ale co? Musimy znaleźć pantofelek, bo inaczej zmarnuje nam się Kopciuszek. I tak już źle wygląda. Ciągle pracuje, mało śpi, a macocha ciągle od niej coś chce.
Masz rację, przyjaciółko.
Ma rację.
Ma rację.
Musimy znaleźć pantofelek.
Musimy znaleźć pantofelek.
To w takim razie podzielimy się na dwie grupy. Wy polecicie w stronę lasu.
Oczywiście, znam tam każdy kawałek lasu.
A ja zresztą przeszukamy stronę zamku. To co, komu w drogę, temu czas. Lecimy.
Lecimy.
Chyba dłużej nie wytrzymam z tą dziewczyną. Nie dosyć, że ma dach nad głową, jedzenie, to jeszcze nie może się odwdzięczyć i cokolwiek zarobić. Jestem przecież biedną wdową. Mam na utrzymaniu moje kochane córeczki. No i pożal się Boże takiego kopciucha. Szkoda Słów. Po cóż mi było brać ślub z jej ojcem? Okazało się, że nie dosyć, że groszem nie pachnie, to był taki słabowicy, że do niczego się nie nada. Biedaczystwo rozchorowało się i zostałam znowu sama. No co się tak lenisz? Przynieś śniadanie i rozmasuj mi kark. Jestem cała obolała. Tak, ciociu. Tyle razy mówiłam ci, że masz mówić wyraźnie. Tak, ciociu. Tak, ciociu. Idź już lepiej, przynieś to śniadanie. Masuj. Nie tak mocno, delikatnie, trochę niżej. O tak, tak. Pamiętaj, że twoja cioteczka ma delikatne ciało. Oj.
Mama, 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 ona wciąż mi dokucza.
Wcale nie, to ona przeszkadza mi, gdy się czeszę.
Moje
Moje drogie panny z damami, proszę natychmiast przestać się kłócić. Siadajcie, zjedzcie śniadanie. Dzisiaj macie przecież lekcję tańca oraz gry na fortepianie. Nie gap się, kochanie. Nie tak szybko, zaraz się udławisz. Pamiętaj, że prawdziwe damy nie rzucają się na jedzenie. Popatrzcie na mnie. Proszę, głowę unosimy do góry, delikatnie chwytamy za rogalik i lekkim kęsem go odgryzamy. Proszę, teraz wy spróbujcie. Dobrze, dobrze, ale pamiętajcie o nogach. Muszą być zawsze elegancko ułożone. A ty, patrz się i ucz. Możesz być szczęśliwa, że jesteś tu w domu i możesz się uczyć za darmo, chociaż damą pewnie nigdy nie zostaniesz. No cóż, pomarzyć zawsze można. Dziękuję ci, ciociu. Podziękujesz mi wtedy, Kiedy cię właściwie wydam za mąż. Chociażby za tego kucharza, który pracuje w zamku.
Ciociu, ja nie kocham kucharza.
Ależ jesteś głuptasem. Nie musisz go kochać. Wystarczy tylko, że będziesz miała co jeść. Ciociu, ja nie kocham kucharza. Lepiej przynieś pocztę. Ciociu, jest tylko zaproszenie. Otwórz i czytaj. Mam zaszczyt zaprosić na bal przebierańców jedenastego kwietnia panią Eleonorę Kwiatkowską wraz z córkami. Książę Jan.
Och, jak mi serce bije! Czuję, że tym razem ziszczą się moje marzenia.
Moja droga siostrzyczko, spójrz w lustro, zrozum, zrozum, że nie ma ze mną żadnych szans.
Och,
Mamo, mamo, mamo! Dziewczynki, jesteśmy damami. Lepiej zastanówmy się, jak usidlić księcia raz na zawsze. Musimy natychmiast wybrać się na zakupy.
A lekcje?
A lekcje? Lekcje niczym zając nie ucieknął. Dziękujemy ci, mamo.
Dziękujemy ci, mamo. Kup mi suknię białą, no proszę, proszę.
A mi różową, proszę, proszę. Już dobrze, dobrze. Wiecie, że mam miękkie serce i trudno mi cokolwiek wam odmówić. No to idziemy na zakupy.
Ja będę miała ładniejszą.
Nie, bo ja, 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 ja.
Dziewczynki! Ja, ja, ja.
A mnie się nawet nikt nie zapytał, czy chciałabym pójść na bal. Zresztą nie wiem, czy byłby to dobry pomysł.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie chodź. Posłuchaj, od czasu do czasu trzeba tam zerknąć na ekran i zobaczyć, czy kamera w ogóle Wszystko zbiera. Tu jest zoom, szerzej, węziej.
Ja tylko ją cykam.
Żółta, szerzej, węziej. Co w tym jest tajemniczego? Szerzej, węziej.
No.
Dwa guziki.
Ale jak mam tam usiąść?
Nie, tu podchodzisz i przekręcasz, tam jest wyświetlacz z boku. Przekręcasz tylko lekko kamerę tam, gdzie trzeba i to wszystko.
Ale nie będę robić zdjęć w tym czasie.
To wracasz, tylko przestawisz, wracasz, ona potem kolejne pięć minut, tak jak te nietoperki tu stały, to kamera filmowała tylko środek sali, a ich w ogóle, tylko na telefonie ich ma. A jakbyś tutaj przestawił, to przestawisz. Chodź, przestawiamy, tylko przestawiamy. Potem robisz zdjęcia, potem jak co chcesz. Zobacz. W takich sytuacjach wyjątkowych teraz nic nie, nie przestawiasz, teraz nie przestawiasz, potem.
To jest bez sensu. Czym mam ruszać?
Tą gałkę pod kamerą.
Słyszałyście, moje drogie? Podobno zgubił się jakiś pantofelek i przez to się zrobiło wielkie zamieszanie. Dziwię się, bo przecież ładnych panien jest na pęczki. Książę jest romantykiem i jak się zakochał, trudno piękna nieznajoma wybić z głowy. Nawet rozmowy z królową matką nie skutkują.
A dziś ej, właściwie ma dokonać ostatecznego wyboru, bo jak nie, to sama królowa matka z królem ojcem zrobi to za niego. Ciekawe, czy pokaże się piękna nieznajoma.
Ciekawe, biedny książę. Za chwilę się rozpocznie parada.
Jaka parada!
Jaka parada? Wszystkie panny, wszystkie damy będą przechodzić przed obliczem księcia Jana. Ta, która mu się spodoba, zostanie jego żoną.
O!
Królowa matka, król, ojciec i książę Jan.
Tylko właśnie chciałam statyw i stół. Właśnie wszystko zrobiłam.
Wreszcie znalazł się pantofelek!
A to dzięki mojemu ostremu wzrokowi.
Myślałby kto, przecież to ja zaglądałem do sypialni księcia i zobaczyłem go pierwszy.
Może ty zobaczyłaś go pierwsza, ale to ja zobaczyłam go pierwsza pod stertą murem księcia.
No tak, można było się domyśleć. Książę wprawdzie uroczy, ale ciągle coś gubi.
Nie czas na sprzeczki, czy Kopciuszek jest gotowy na bal?
Oczywiście, zaraz tu będzie.
To teraz wy zajmijcie się wdową i córkami, a ja przedostanę się do księcia, by podać mu pantofelek. Nie możecie dopuścić, żeby macocha z córkami przedostała się do księcia.
Oczywiście, wprawdzie nie umiem tańczyć, ale nadrabiam to swoim urokiem osobistym.
Oto znalazł się pantofelek.
Stop! Oto znalazł się pantofelek. Na kogo będzie pasował, ta dama zostanie moją żoną. O!
Wreszcie! Piękna nieznajoma. Czy mogę przymierzyć pantofelka?
Brawo, pasuje, no. No, brawo.
Brawo! Czy zostaniesz pani moją żoną? Oczywiście, czekałam na ciebie całe życie.
Marysia.
No nie, to przecież Kopciuszek. No tato się umie urządzić. No cóż, będę musiała sama zadbać o swoją i córek przyszłość. Idziemy stąd, mam migrenę. Ja też, ja też, ja też. Migrenę. Ja też, ja też.
Ja drugą.
Cieszymy się, że wszystko dobrze się skończyło.
Wojtek,
Zapraszam wszystkich obecnych na wesele.
książę Jan,
Taki.
Takie podchodzą. Franek. O, o, widzisz, nie zasłaniaj.
Wojtek.
Dziękuję wam.
Dziękuję wam bardzo za odnalezienie pantofelka. A to wszystko przez moje roztargnienie. Obiecuję wam, że dzisiaj będę...
Dbał, dbał o porządki,
Mało porządki w swojej sypialni, tylko zdałem sobie sprawę. Jak?
że chcąc być dobrym,
Chcąc być dobrym władcą, trzeba zaczynać porządki w swojej sypialni.
taki nie ma, nie ma za co.
Nie ma za co. Do usług.
Ojciec, brawo synu.
Brawo, synu, jestem z ciebie dumny. Teraz wiem, że będziesz mądrym i dobrym władcą.
Jadzia,
Ja również jestem z ciebie dumna, synu.
teraz Kopciuszek. Ja również.
Ja również wam dziękuję. Kochamy cię. Zawsze możesz na nas liczyć.
Robert.
Niech żyje książę Jan!
Niech żyje!
Niech żyje Kopciuszek!
Niech żyje!
To w takim ja. Proszę, Franek, Franek, to w takim razie.
W takim razie zapraszam do wspólnego tańca.
Robicie Koło, duże koło. Do szkoły. I tu chodź. Pa, para tu, para tu, para tu, para tam, para tu, para tu, para tu, para tu, tu, para tu.
Ogromne, ogromne brawa dla skrzatów i spektaklu Gdzie się podział pantofelek Kopciuszka. Brawo! Jeszcze raz ogromne, ogromne brawa, grupa Skrzatów publicznego przedszkola numer pięćdziesiąt pięć i spektakl Gdzie się podział pantofelek Kopciuszka. Brawo, brawo, ja zapraszam młodych artystów na scenę. Zapraszam, nie uciekajcie. Zapraszam również na scenę panią Ewę i panią Barbarę. Brawo i brawo, ogromne brawo. Zapraszam panie oraz panów, którzy dzielnie z tyłu pomagali. Zapraszam tych wszystkich dorosłych, tatusiów, mamusie, panie, zapraszamy bardzo. Proszę się nie chować, scena nie gryzie. Brawo, brawo, zapraszam, zapraszam. Oni wszyscy mieli wkład w pracę. Brawo, brawo, ogromne brawo.
A ja oczywiście, żebyście, drodzy, przed, drogie przedszkolaki, o nas nie zapomnieli. Tutaj mamy, możecie się obrócić, albo i nie. Mam dla was prezent, mam dla was prezent dla całej grupy. Tam w środku jest dyplom, który mam nadzieję zawiśnie na ścianie. Tą niespodziankę ciężką, twórczą złożę na ręce którejś z pań, proszę bardzo. I w poniedziałek w przedszkolu myślę, że będziecie odkrywać te niespodzianki i twórczo działać. Dziękuję bardzo serdecznie i zachęcam do pozostania i obejrzenia kolejnych spektakli. Dziękuję.
Cześć, dziubie mój. Mm, super ci poszło. Rewelacja. Byłaś super. Super ekstra. Nadajesz się do tej roboty. Ekstra. A, ustaw się do mamy. Chodź, ustaw się do mamy.
Sorry, tylko Milenkę zawołam, dobra?
Dobra.